Na policzkach.
Róż. Jest ważna. Babcie bardziej kremowały się, ubierały się, kapelusze i tak dalej, bardziej w tym tak.
Ale też wydaje mi się, że babcie, bo już nie malowały się, pewnie wiesz, nie używały jakichś mocnych kosmetyków, ale że tak jak mówisz, pielęgnacja, nie?
Mhm. Tak.
Dla nich zawsze była ważna, żeby kobieta to było dla nich taką kwintesencją pewnie dbania o siebie, tak.
Wyczesane włosy, czyste włosy, paznokcie, tak.
Miłość.
Dobro.
Warto poświęcić trochę czasu, żeby polubić to, jacy jesteśmy w środku i na zewnątrz.
Taki, który nie niszczy skóry.
Slow make-up.
Czuję, że w pięknie chodzi po prostu o to, żeby to było coś prawdziwego, żeby to było coś naturalnego. Bo inaczej to przestaje być pięknem, jeśli to jest coś wymuszonego. Pielęgnacja.
Woda, zdrowe jedzenie, dużo sportu. Miłość.
Dobro, kochanie siebie, kochanie innych.
Uważam, że każdy ma prawo do make-upu. Make-up jest równy wobec płci.
Świątynia, którą może być ciało każdego z nas.
Najważniejsi są ludzie, a miłość do nich. Tak, kocham. Pielęgnacja jest dla mnie bardzo ważna i nie mówię tylko o codziennej pielęgnacji, ale o pielęgnacji duchowej, o pielęgnowaniu jakby naszych talentów i pielęgnowaniu tego wszystkiego, jakby co mamy, więc to, czym się zajmuję, a zajmuję się sztuką, jakby też jest formą jakby pielęgnowania i samorozwoju i samodoskonalenia.
Przywiązuję do tego uwagę i staram się dbać o siebie, ponieważ mogę wtedy o wiele dłużej eksploatować te ciało i jak najdłużej będę mógł wykonywać swój zawód.